Usłyszeliśmy słowo Boga, słowo, za pomocą którego Bóg dzisiaj się do nas zwraca. Dziś szczególnie. Chcę, żeby to słowo, żeby tym słowem, żebyśmy tym słowem przeczytali nasze życie. Zawsze wtedy, kiedy Bóg do nas mówi, chociażby właśnie podczas liturgii, kiedy czytamy Jego słowo, On mówi do nas bardzo indywidualnie, do konkretnego człowieka, do mnie, do ciebie, ale mówi też o nas. Coś nam chce powiedzieć. Coś nam chce powiedzieć. I, ale chce też, żeby to słowo w nas zaowocowało. Chce w nas je wsiać, jak ziarno w ziemię, ale chcę, żeby to słowo wydało piękny owoc w naszym życiu. Więc posłuchajmy tego, co Bóg do nas mówi. Posłuchajmy, bo słuchanie jest pierwszym powołaniem człowieka. Słuchanie Boga. Bóg przecież w jednym, w jednych z pierwszych słów, którymi zwraca się do człowieka, mówi: Szemma Izrael. Słuchaj, Izraelu. A później parafrazując mówi: słuchaj, ja jestem twoim Bogiem, słuchaj mnie, żebym mógł ci pobłogosławić. Więc zobaczcie, Bóg nam składa obietnicę. Przez słuchanie Jego słowa, ale więcej przez, przez posłuszeństwo temu słowu, On będzie nam błogosławił. Nie? Czyli będzie sprawiał, że nasze życie będzie, będzie szczęśliwe, przemienione, piękne, że będzie nas kształtował. Więc bądźmy otwarci. Słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu o Eliaszu. W drugim czytaniu, w Ewangelii słyszymy o tym, o Eliaszu. Nie? O spodziewaniu, spodziewaniu się przyjścia Eliasza. Dlaczego tak było? Wiemy, kim był Eliasz, jeden z wielkich proroków. Rzeczywiście czyni wielkie znaki, cuda. I później Żydzi noszą sobie takie przekonanie, zresztą mówią o tym inni prorocy, że przed przyjściem Mesjasza, kim jest Mesjasz? Wybawicielem. Kiedy Jezus ma przyjść, nie? Kiedy, kiedy, kiedy przychodzi, ale jeszcze nie jest rozpoznany, w sumie przez Żydów do tej pory, naród wybrany oczekuje Mesjasza, nie? Zapowiadanego przez wiele, wiele, wiele długiego, długich czasów, Mesjasza, który ich wyzwoli, który da im wolność. Nie? Tylko oni stworzyli sobie, Żydzi stworzyli sobie wizję Mesjasza takiego politycznego, wyzwoliciela potężnego, który przyjdzie, żeby wyzwolić naród wybrany z, z niewoli, takiej politycznej. Nie? Wiemy, że w czasie Chrystusa, przed Chrystusem, długie czasy naród był porywany, zniewalany, ciągle najeżdżany, ograbiany. Nigdy nie czuli się u siebie jak u siebie. Nie? Ciągle było im źle.
Bóg im obiecuje wyzwolenie, obiecuje im Mesjasza. Oni na tego Mesjasza czekają z przekonaniem, że przyjdzie ktoś, kto przygotuje drogę. Ktoś, kto przygotuje drogę. Wierzą, że to będzie Eliasz. Co było takiego szczególnego w Eliaszu? Nie? Co wpłynęło na to, że ten Eliasz, prorok Eliasz był, był taki wyjątkowy? Słyszymy o tym dzisiaj w pierwszym czytaniu. Jego słowo płonęło jak pochodnia. Jego słowo płonęło jak pochodnia. Możemy sobie stworzyć obraz i wyobrazić sobie to słowo, które płonie jak pochodnia. W ogóle pochodnie, nie? Jest czymś, co nadaje jakiś kierunek, nie? Z drugiej strony ogień jest czymś, co, co jest niepowstrzymane na dobrą sprawę, nie? Kiedy się rozprzestrzenia, trudno go zatrzymać, trudno go zgasić, nie? Jest niesamowicie potężnym żywiołem. Nie? Do, do ognia jest porównane słowo, słowo Eliasza, słowo proroka Eliasza. Działa jak ogień, jest potężne, niezatrzymane, nie? A jednocześnie ogrzewa, nadaje światło, nie? Pozwala widzieć więcej. A z drugiej strony to słowo ma moc, bo tym słowem sprowadza deszcz, zamyka niebo. Nie? Ma jakąś przeogromną moc sprawczą to słowo Eliasza. Ale uwaga, to nie było słowo Eliasza. To nie było słowo Eliasza. To było słowo Boga. To było słowo Boga, tylko wypowiedziane ustami Eliasza. Na czym polegała ta, ta moc słowa? Słowa Eliasza? Na wierności Bogu. Eliasz był niesamowicie wierny Bogu. Miał taką y, wpadkę w swoim życiu, że uciekł przed Bogiem. Ale uciekł dlatego, że poznał swoją nędzę. Nie? Poznał swoją, swoją słabość. Nie wierzył w to, że Bóg może się nim posłużyć, żeby, żeby zdziałać wielkie rzeczy. A jednak Bóg, tego, Bóg tak chciał. Nie? Bóg się nim posłużył. I potęga słowa Eliasza to potęga Bożego Słowa. Nie? A kluczem jest wierność. Nie? Wierność Eliasza względem Pana Boga. To była jego moc. Posłuszeństwo Słowu Bożemu. Eliasz słyszał, szedł i głosił. I to się działo. Bo nie głosił siebie, tylko głosił Boga. Nie? Był posłuszny Bogu. To jest pewien wzór dla nas. I też pewne pytanie. Słowo dzisiaj zadaje nam pytanie. A co z tobą? A co z tobą? Przecież każdy z nas ma być kimś, kto w jakiś sposób przygotowuje drogę Bogu do swojego serca. Wiesz? W Adwencie szczególnie to słyszymy. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Ma- mamy być swojego rodzaju Eliaszem, który, który uporządkuje drogę dla Pana do, do siebie, do swojego życia.
Więc kiedy Bóg do mnie mówi, to co ja robię? Nie? Co robię? Czy jestem posłuszny Bożemu Słowu? Nie? Co to znaczy być posłusznym? Zrobić coś po usłyszeniu. Nie? Po usłyszeniu. Słyszę i co robię? Nie? Czy, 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 czy zachowuję wierność? Czy Słowo Boże przyjmuję? Nie? Czy pozwalam, żeby to Słowo Boże mnie przemieniało? A może inaczej? A może słyszę? Przesiewam przez sito swojego egoizmu, siebie samego, swojego człowieczeństwa, swoich ograniczeń i wypowiadam to przesiane słowo. Co robię? Czy jestem posłuszny Słowu? To pytanie powinno brzmieć, brzmieć inaczej. Czy pozwalam się Słowu Bożemu kształtować? Czy pozwalam się Słowu Bożemu kształtować? Czy, czy kiedy słyszę, jak Bóg do mnie mówi, chociażby podczas liturgii, albo wtedy, kiedy sięgam do Słowa Bożego, otwieram tę księgę i czytam dla siebie. Nie? Czy pozwalam, żeby to Słowo mnie nie tylko przenikało, ale też kształtowało? Słowo Boże nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, Słowo, mówi Bóg, nie? Tak jak deszcz spada z nieba i nawadnia ziemię i nie wraca, póki ziemia nie wyda zasiewów, plonów i tak dalej. Co ja robię ze Słowem Bożym? To pytanie, które sobie dzisiaj trzeba odpowiedzieć, na które dzisiaj trzeba sobie odpowiedzieć. Czy mnie Słowo Boże przekonuje? Albo inaczej, źle. Czy ja się daję przekonać Słowu Bożemu? Boga, który do mnie mówi. Uwierz, że, jest, że Ciebie wybrałem. Że Ciebie chcę posłać. Żebyś był tym, który będzie czynił wielkie dzieła. Może my nie będziemy zamykać, otwierać nieba i wypraszać deszczu, ani, ani prosić o to, żeby deszcz ustał. Nie wiem. Ale Bóg nas posyła do naszej codzienności. Żebyśmy w, te, w tym, co nazywa się naszą Galileą, głosili Jego słowo. Żebyśmy czynili Jego plan. Wprowadzali w życie Jego plan. Nie? Jako lekarz, jako urzędnik, jako prawnik, nie? Jako ksiądz, jak ktokolwiek. Matka, ojciec, nie? Babcia, może dziadek.
Co robię? Czy pozwalam, żeby, żeby przeze mnie Bóg wypowiadał swoje słowo do świata dzisiaj? Czy pozwalam, żeby we mnie ludzie odczytywali Boże Słowo? Nie? Czy pozwalam Bogu się przebić? Idźmy do Ewangelii. Przekonanie Żydów, że przyjdzie Eliasz. Oni sobie wyobrażali, że ten Eliasz jak przyjdzie, to przyjdzie taki potężny. Przyjdzie z wichrem, z ogniem, wymiecie wszystko, spali zło. Oni sobie tak to wyobrażali, że tak to będzie wyglądało, nie? I, i uczniowie dzisiaj w Ewangelii zadają Jezusowi pytanie, czy Eliasz naprawdę musi przyjść? Dlaczego Żydzi tak myślą? Jezus mówi, no dobrze, oni dobrze myślą, Eliasz już przyszedł, tylko że go nie, za, nie zauważono. Nie? Dlaczego go nie zauważono? Yy, bo skoro ludzie sobie wyobrażali, że Eliasz przyjdzie z taką mocą, z wichrem, z ogniem, nie wiadomo z czym tam jeszcze, z trzęsieniem ziemi, nie? A on przyszedł ubogi, cierpiący, posłuszny, nie? E, oddany Panu Bogu, cichy, nie został zauważony. Jezus mówi, że to był Jan Chrzciciel. Nie? I to on, ten Eliasz, Jan Chrzciciel, przygotowywał drogę Chrystusowi. Nie? Głosił nawrócenie. Nie rewolucję taką yy, wojskową, nie wiem, militarną, nie? Nie obalenie władzy. Głosił walkę z grzechem, walkę ze swoim bogactwem, ze swoją pychą, ze swoim egoizmem. Nie został zauważony. Nie? A jednak to on przygotował drogę Chrystusowi. To on przygotował drogę Chrystusowi. To moja pokora, moje posłuszeństwo Bożemu Słowu, pozwolenie na to, aby Bóg mnie kształtował, przemieniał, nie? Aby Jego Słowo brzmiało we mnie. Nie? To przygotowuje drogę Chrystusowi do mojego życia i do mojej codzienności. Nie wielkie idee tylko, nie trzęsienia ziemi tylko, nie wielkie rewolucje tylko, nie, nie, nie obietnice wielkie. Nie? Ale ciche, pokorne pozwolenie, żeby Słowo Boże we mnie mnie przemieniało. Nie? Odrzucenie grzechu, walka ze swoimi słabościami. To wprowadza Boga do mojego życia. To otwiera mnie na, na Jego obecność. To przygotowuje Mu najprostszą, najpewniejszą drogę do mojego serca.
Odnów nas, Bo- nas Boże i daj nam zbawienie, śpiewaliśmy. On przyjdzie, żeby nas odnowić. Przyjdzie, żeby, żeby, żeby nasze życie poukładać, poprzemieniać. Przyjdzie na pewno. Ale czy do mnie? Czy mu na to pozwolę? Czy przypadkiem jakieś moje ale nie stanie mu na drodze? Za chwilę przyjdzie do nas w czasie Eucharystii. Przyjdzie taki niepozorny, delikatny, codzienny. Przyjdzie, żeby wyżebrać sobie miejsce w moim życiu. Czy ja wyjdę mu na spotkanie? Pokorny, cichy, posłuszny. Amen.